Zarażam handmade, <laughs> prowadząc warsztaty, ale też uskrzydlając biznesowo innych twórców. Promuję warsztaty rękodzieła online jako oplotki, czyli plotki przy oplataniu. Ciebie też zapraszam do naszego Darcia Pierza dwa zero.
Tak, wiem, początek nowego roku i powinno być o ambitnych planach i co też tam w tych oplotkach cudownego będzie się działo. Ale ja dzisiaj na przekór wszystkim, na przekór wszystkim innym podcastom <laughs> i innym wpisom blogowym. No tak, u nas też o planach było, ale dzisiaj mimo wszystko otwieram rok nowym odcinkiem, trochę starym odcinkiem, w starym formacie, bo dzisiaj znowu wywiad. Wywiad z wyjątkową osobą. Nie tylko absolwentką Akademii Rękodzielnika, czyli tego flagowego programu wspierania twórców rękodzieła w ich zmaganiach przedsiębiorczości w oparciu o rękodzieło, ale też wywiad z osobą, która do zespołu Oplotki dołącza. dwa tysiące dwudziesty pierwszy wygląda coraz bardziej optymistycznie, bo wiem, że za plecami armia niesamowitych kobiet, które wspierają mnie w tej samej misji. Misji szerzenia bakcyla rękodzieła wszystkimi możliwymi kanałami. I jak się okazuje w środku pandemii, to chyba najbardziej tymi online. Ale nie przeciągając, zapraszam Cię do bardzo ciepłej, ciekawej rozmowy na temat drogi Marty, bo można by się zastanawiać, skąd ta osoba, fanka drutów, ale też osoba, która marzy o tym, żeby rozkręcić swoją działalność jako wirtualna asystentka, znalazła się w tym naszym oplotkowym wszechświecie. No i mam wrażenie, na dobre została. Zapraszam Cię do tej przeciekawej rozmowy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
No dobra, to kto z nas nie marzył o tym, żeby zająć się szydełkowaniem, dzierganiem, rękodziełem wszelkiej maści, usiąść w, cie- w wielkim, mięciutkim fotelu z parującym kubkiem herbaty, zająć się swoim, a cała reszta social mediów i całej tej czarnej roboty, którą w biznesie rękodzielniczym robić jednak trzeba, żeby to się robiło samo. No to dzisiaj mam dla Was super odcinek, bo dzisiaj jest z nami Marta, <laughs> która właśnie jest taką magiczną dłonią, która potrafi zrobić trzy razy więcej roboty, której my najczęściej nie lubimy robić. Słuchajcie, dzisiaj przedstawiam Wam Martę, absolwentkę naszej Akademii Rękodzielnika, ale kto by pomyślał, że właśnie rękodzieło zaprowadzi ją w zupełnie inne strony. Cześć Marto, przedstaw się naszym słuchaczom.
Cześć, witajcie. Nazywam się Marta Szaduro i tak jak Aga wspomniała, no jestem dziewiarką, ale jestem też wirtualną asystentką. I cóż, od pięciu lat już dzielę się swoją pasją do dziergania jako zaklinacz splotów, a od tego roku pracuję również jako wirtualna asystentka i wspieram małe biznesy oraz osoby indywidualne w ich działalności.
To wszystko chyba wynika z takiej mojej chęci do niesienia pomocy, którą właściwie od początku gdzieś tam w sobie znalazłam. I to też zdeterminowało trochę moją pracę zawodową, ponieważ odkryłam misję w pracy asystenckiej. I tak jak wcześniej pracowałam stacjonarnie, właśnie jako asystentka, prowadziłam biuro naczelnika w instytucji państwowej, pracowałam jako asystentka zarządu w korporacji. Tak, w tym roku postanowiłam przenieść te kompetencje do świata online i pracuję jako wirtualna asystentka i dzięki temu mogę wspierać wielu klientów, co daje mi ogromną satysfakcję.
Świetnie, Marto. Ja się cieszę, że właśnie o tym opowiedziałaś, że przeniosłaś całą działalność online, bo mam wrażenie, że w tym momencie, kiedy ta nasza takie, taka wymuszona cyfrowa rewolucja dotknęła i wiele biznesów po prostu zaczynało się zwijać, ty załapałaś się na tą falę, kiedy wszyscy właśnie przenosimy się do tego online'u i tak siłą rzeczy chcemy, nie chcemy, no jesteśmy w tej sieci non-stop. I mam wrażenie, że też złapałaś się na taką falę, kiedy te, te biznesy handmade, czy w ogóle o tej branży handmade zaczyna się w końcu, dzięki Bogu, myśleć troszeczkę bardziej profesjonalnie, troszeczkę bardziej planując, troszeczkę bardziej z głową. I coraz więcej twórców zdaje sobie sprawę, że to, po co my do nich przychodzimy, to jest właśnie ta twórczość, niekoniecznie po <laughs> super wypasione posty na Instagramie czy Facebooku. I tu właśnie wkraczasz ty z wielką dozą pomocy i takiego uff, odciążenia. Przyznam się, że sama korzystam z tej pomocy, więc po prostu gdyby nie Marta, słuchajcie, to tych wpisów na LinkedInie, na Instagramie przepięknych, po prostu wyczerpujących, z długim tekstem, po prostu bez błędów ortograficznych <laughs> moich by nie było, słuchajcie, więc ja sama po prostu bardzo serdecznie Martę polecam. Ale chciałabym się z Tobą dzisiaj cofnąć o ten krok do tyłu, bo mam wrażenie, że te kilka miesięcy to była po prostu jak jakaś taka równia pochyła i turbo tempo. Mam wrażenie, że chyba wszyscy mieliśmy tą, tą naszą codzienność po prostu wywróconą do góry nogami przez pandemię, przez ten lockdown, za chwilę następny. Nagrywamy to, wiecie, końcówka grudnia, więc nikt z nas nie wie, czy, <laughs> czy w ogóle z domu wyjdziemy w styczniu. Ale chciałabym się cofnąć do tego czasu kilka miesięcy temu, bo jeszcze nie wiedziałaś dokładnie, w jakim kierunku to pójdzie. Gdzieś planowałaś, już zakładałaś, już tak jakby przypuszczałaś, ale kto mógł przypuszczać, że wszystko zadzieje się tak szybko? Jak to było, słuchaj, jak to było, że wymyśliłaś sobie, że będziesz wirtualną asystentką i jak to się stało, że w ogóle gdzieś w tym naszym oplotkowym świecie się odnalazłyśmy i gdzieś te nasze ścieżki się splotły?
Tak, jakby o pracy wirtualnej asystentki słyszałam już kilka lat temu, kiedy moja koleżanka właśnie opowiadała mi, że skończyła taki kurs, ale wtedy jakoś mnie to nie zaintrygowało. Ale w tym roku e, jak trafiłam na ten temat, to rzeczywiście stwierdziłam, że to może być coś dla mnie i mm, zaczęłam właściwie już w styczniu szukać, badać, badać ten temat. W marcu rozpoczęłam kurs i właściwie od marca również zaczęłam współpracę już z pierwszym klientem, także gdzieś powoli przygotowywałam się, uczyłam się, ale no nie spodziewałam się, że to stanie się jakby moim głównym zajęciem. Oplotki znałam też już dużo wcześniej, właśnie z racji mojej pasji, gdzieś tam obserwowałam działania oplotków i w sierpniu trafiłam na Twój kurs dotyczący wyceny rękodzieła.
A, wyceny, tak.
Tak, no bo no jest to bolączka dla wszystkich rękodzielników i myślę, że no ten kurs dużo, dużo jakby otworzył w mojej głowie, otworzył mi oczy bardzo na, na ten temat. No i właśnie po tym kursie, podczas naszej rozmowy, dobra, to będzie trzeba wyciąć.
<laughs> Spoko, autocenzura.
O jeny, jeny, dobra, czekaj.
Rzeczywiście, kurs był w lipcu, sierpniu, tak, bo to pamiętam, że było takie właśnie też dla mnie, to było takie duże wyzwanie, lipiec, sierpień, a dopiero później, tak, i dopiero później ruszyła Akademia Rękodzielnika, tak.
Tak, tak. I podczas naszej rozmowy właśnie opowiadałam Ci, bo ja też właściwie przystąpiłam do, do Akademii z taką myślą, że chcę rozwinąć bardziej tą moją działalność rękodzielniczą właśnie, skupić się na marce Zaklinacz Splotów i jakby ją trochę bardziej rozgrzać i, i, i żeby zyskała na popularności i też nauczyć się takiego bardziej biznesowego, strategicznego podejścia.
Tak.
I zupełnie przypadkiem powiedziałam, że właśnie zaczynam taką oficjalną działalność jako wirtualna asystentka. I pamiętam ten moment, jak zobaczyłam po prostu tą żarówkę nad tobą.
Tak, takie bing.
<laughs>
<laughs>
Tak, tak, że to jest jakby świetne połączenie i też świetna okazja, żeby poruszyć ten temat na Akademii Rękodzielnika, temat delegowania zadań przez rękodzielników. No a ja jakby sama jako rękodzielnik wiem, jak często trudno jest znaleźć czas na takie dodatkowe działania, bo jedyne, o czym marzy rękodzielnik, to skupić się na swojej pracy twórczej i na tworzeniu swoich pięknych dzieł, a te wszystkie dodatkowe rzeczy, jak księgowość, jak właśnie prowadzenie social mediów, no bo dziś bez zaistnienia w internecie, no niestety nie ma szansy, no to są działania dodatkowe, które trzeba robić, ale są też bardzo pracochłonne i zabierają ten cenny czas, który wolelibyśmy poświęcić na kreację.
Tak. Tak.
Tak, ja pamiętam ten moment. Ja też byłam wtedy w takim punkcie, gdzie wiedziałam, że ta eksplozja online'u po prostu będzie wymagała dodatkowych rąk i dodatkowych głów, bo nie kryję, że po prostu też kręcenie się we własnym kółku to też nie jest dobre przy takich dynamicznie zmieniających się czasach i tej właśnie takiej eksplozji online'u. I pamiętam, że kiedy powiedziałaś właśnie, że chcesz zajmować się wirtualną asystą, ale też masz markę handmade i właśnie traktowałaś to jako takie dwie oddzielne rzeczy, to u mnie właśnie ta żarówka pierwsze, co połączmy to, bo mam wrażenie, że też branża wirtualnej asysty bardzo szybko rośnie. Jeszcze parę lat temu niektórzy nie wiedzieli, co to takiego, tak teraz wszyscy już na gwałt szukamy wirtualnej asysty, żeby ktoś nam właśnie pomagał to online ogarniać i mam wrażenie, że w tej branży też coraz bardziej wygrywają osoby, które po prostu potrafią być zaadresowane do kogoś konkretnego, czyli do konkretnej niszy. Dlatego właśnie bardzo silnie uwierzyłam w to, że po prostu u Ciebie nisza rękodzielnicza, gdzie rozumiesz te problemy, te nasze wyzwania twórców rękodzieła, a z drugiej strony masz wszystkie narzędzia, żeby wspomagać takie osoby w tym właśnie, co zazwyczaj jest tą piętą achillesową, no to jest po prostu genialne wstrzelenie się, no w też eksplodującą niszę, więc bardzo się cieszę, że poszłaś za tym pomysłem, bo to też było gigantyczne zaufanie z Twojej strony, bo właśnie wchodziłaś później do akademii z tą myślą właśnie rozwijania swojej marki, ale mimo wszystko miałaś totalną otwartość i takie totalne zaufanie, więc jestem Ci bardzo za to wdzięczna, żeby pójść za tym szalonym pomysłem i tego komunikowania, że właśnie hej, jestem asystentką, ale właśnie dla biznesów handmade. Jak to się potoczyło dalej? Ja, ja jestem ciekawa, wiesz, jak myślisz teraz z perspektywy chwili czasu, bo rzeczywiście od punktu, gdzie zaczynam się zastanawiać, czy to by było fajne, do punktu hej, nie mogę się opędzić od nowych klientów, to było bardzo, bardzo szybko. Każdy marzy właściwie o takim szybkim wzroście swojego biznesu. Co było takim momentem, wiesz, takim aha, takim momentem, kiedy zobaczyłaś, o kurczę, to jednak rzeczywiście jest dobry kierunek.
No tutaj muszę przyznać, że to była moc Akademii, bo ja kiedy myślałam o swojej marce wirtualnej asystentki, rozważałam właśnie niszę rękodzielniczą, ale uważałam, że jest zbyt mała i ze względu na taką swoją specyfikę może się tam nie przyjąć wirtualna asysta. Miałam tutaj duże wątpliwości, gdzieś rozważałam, ale no sceptycznie bardzo podchodziłam. A właśnie no, nasze zajęcia w Akademii i też duża Twoja zachęta, rozmowa z, z dziewczynami, z innymi uczestniczkami pokazały mi, że to jednak jest dobry kierunek, że jest potrzebna taka pomoc, że osoby właśnie działający samodzielnie potrzebują tej pomocy, chcą się skupić na, na kreowaniu swojej, swoich prac, a nie chcą się już skupiać na zadaniach takich stricte technicznych, na prowadzeniu social mediów, na stronie internetowej, jej aktualizacjach, na blogach, chcą prowadzić warsztaty, ale nie do końca może znają te techniczne wszystkie zagadnienia i jakby ten cały backstage.
Tak.
No i tutaj jakby zauważyłam, że rzeczywiście jest realne miejsce na tą pomoc moją, także no dla mnie to było takie właśnie ten moment wow, takie odkrycie, że rzeczywiście no mogę pomóc, mogę czerpać satysfakcję i jakby i ja być szczęśliwa i uszczęśliwiać innych, także no to był naprawdę przełomowa chwila taka dla mnie.
Tak. Tak, dokładnie. Dla mnie to jest taka typowa książkowa historia i jak to uczy ta, ta moja mentorka Sigrun, taki najlepszy na świecie testimonial, bo zawsze jest tak, że my jako przedsiębiorczynie, mówię przedsiębiorczynie, bo najczęściej właśnie kobiety w biznesie to mają, że nasz biznes to nie jest taka definicja sukcesu pod tytułem te miliony lecą z nieba, ja nic nie robię i leżę i te drinki na plaży popijam. Zazwyczaj te nasze kobiece biznesy mają za sobą właśnie taką chęć niesienia pomocy albo chęć wywierania takiego pozytywnego wpływu na swoje otoczenie. I mam wrażenie, że ten nasz sukces jest bardzo mocno zdefiniowany przez to, jak wiele osób jesteśmy w stanie dotknąć tym takim poczuciem, że robimy coś fajnego i komuś zmieniamy w jakiś sposób życie, choćby to była mała cegiełka. I mam wrażenie, że teraz, kiedy też mówisz o swoim biznesie, to, to pięknie wybrzmiewa to, że jest w nim właśnie taka misja, że y, mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, okej, robię komuś posty na social media, jak ja tutaj ratuję życie, ale kiedy popatrzymy na to z perspektywy, w tym czasie ta osoba tworzy, po prostu robi to, w czym jest po prostu najlepsza i ja mogę dawać tej osobie czas, czyli takie dobro, którego nie kupimy za żadne pieniądze, tak, coś, co do nas nigdy już nie wraca, no to zupełnie inna perspektywa na ten biznes. I mam wrażenie, że to, co powiedziałaś, że w tej naszej branży, branży handmade, no pokutuje to myślenie, że nie stać mnie, nie mam na to pieniędzy, bo przecież jeszcze nie zarabiam, a często nie zarabiam, bo nie potrafię się porządnie wycenić siebie i swojej pracy, bo bardzo często osobiście bardzo traktujemy tą, nie wiem, krytykę rynku, bo ktoś nie kupił, już nam się wydaje, że za drogo, a to bardzo często też nie jest ten powód. Więc zapętlamy się w takie koło, ale ty jesteś żywym dowodem, że wcale tak nie jest, że to też są jakieś takie nasze stereotypy myślenia, bo z tego co wiem, to już dziewczyny tłumnie do ciebie w kolejce się zgłaszają. Powiedz, jak to jest, kiedy, kiedy chciałybyśmy przełożyć to na takie, wiesz, praktyczne rady dla takiego twórcy rękodzieła. Zakładamy, że słuchają nas głównie osoby, które zaczynają, rozkręcają się albo gdzieś są jeszcze właśnie na tych początkowych etapach, kiedy myślą, że o, może to już ten moment, kiedy mogłabym oddać komuś te, o Jezu, te posty, które muszę produkować, produkować i produkować i to się nigdy nie kończy.
Jakie mogłybyśmy takim osobom dać takie praktyczne rady, jak rozpocząć taką współpracę, na co zwrócić uwagę, jak by chciały się na przykład do Ciebie zgłosić, jak taka komunikacja w praktyce wygląda, bo często to jest po prostu bariera jakiegoś strachu, bo nie wiem, nie chcę być śmieszna, a co jak będzie za drogo i mnie nie stać, jak ja się wykręcę z tego. Powiedz, jak taka osoba może po prostu zacząć myśleć w ogóle o delegowaniu swoich zadań?
Pierwsze, do czego bym zachęciła, to umówienie się na bezpłatną konsultację. Właściwie wszystkie wirtualne asystentki oferują takie, takie bezpłatne spotkania od piętnastu do trzydziestu minut, w zależności jakby od oferty, którą mm, przedstawiają. I podczas takiej rozmowy można wypytać o wszystko, no nie ponosząc żadnych kosztów, tak? Można zapytać o warunki współpracy, o to, czy trzeba podpisywać umowę, o to, czy muszę się dzielić hasłami, czy nie, o to przede wszystkim, w jakich zadaniach może ta wirtualna asystentka pomóc, bo to nie jest tylko prowadzenie social mediów, chociaż tak się najczęściej uważa, tylko rzeczywiście to jest też szereg innych działań na zapleczu, które taka wirtualna asystentka może podjąć.
Tak.
To może być wyszukanie tańszych dostawców, czy lepszej jakości materiałów, czy wyszukiwanie targów, zgłoszeń na targi, pomoc w przygotowywaniu dokumentacji pod projekty unijne. Jakby ta pomoc jest bardzo szeroka. Pytanie, w czym jest problem i w czym trzeba pomóc, żeby ta współpraca była skuteczna.
Mhm. Tak, tak, dokładnie. Z czym najczęściej się zderzały osoby w naszej akademii? Pamiętam, że kiedy zrobiłyśmy taką właśnie rundkę pytań, żeby tak troszkę przekonać się, pamiętam, że wtedy jeszcze byłaś na etapie takiego eksperymentowania, czy chciałabym robić to bardziej, czy może to, czy może wyspecjalizować się w jednej rzeczy. To pamiętam, że padały najczęściej Facebook, Instagram, w ogóle social media, żeby ktoś za mnie robił te posty, a ja po prostu tylko produkuję te swoje prace. Może fajnie, jakby ktoś nawet te zdjęcia mi pomógł robić, żebym już tylko mogła siedzieć i dziergać i tworzyć. Hmm, powiedz, czy u Ciebie to też tak jest, że zostało, że jednak te social media, czy gdzieś jest kierunek, w który chciałabyś pójść dalej, czy eksperymentować?
Ja chyba jeszcze jestem na takim etapie, że chętnie będę eksperymentować ze wszystkim, bo i social media dają dużą satysfakcję, kiedy widzę, że te teksty, które przygotowuję, no, są czytane, są lajkowane, są gdzieś wysyłane dalej w świat, że się po prostu podobają, jakby przyciągają społeczność i ją angażują, ale z drugiej strony też świat takiego wsparcia technicznego, warsztatowego również bardzo mnie kręci ostatnio, bo sama mogę się wiele nauczyć właśnie będąc na tym backstage'u, różnych nowych technik, nowych, nowych sposobów też na spędzanie mojego wolnego czasu.
Tak.
Także to jest no, sytuacja win-win, myślę. <laughs>
Tak, tak. Ja mam wrażenie, że win-win po każdej stronie, bo ja mam wrażenie, że też Akademia Rękodzielnika teoretycznie Jako uczestniczki wchodzicie do programu jako w jakiejś takiej relacji, powiedzmy, mentor, uczeń. Nawet głupio mi o tym mówić, bo mam wrażenie, że jakby tak przyjęło się myśleć, kiedy kupujemy jakiś kurs albo inwestujemy w jakąś porcję wiedzy w internecie, no to jednak zakładamy, że my przychodzimy się czegoś nauczyć i ktoś tam będzie tym naszym nauczycielem. A ja ciągle mam takie dzikie wrażenie, że każda edycja Akademii daje mi tak dużo wiedzy, doświadczenia i nowych pomysłów i takich rzeczy, które po prostu eksperymentujemy i wspólnie sprawdzamy, czy działają, czy rynek je przyjmuje, czy one się po prostu opłacają. Że ja też mam wrażenie, że bardzo dużo w tej naszej relacji ja się nauczyłam jako osoba delegująca. No bo oczywiście wiecie, znacie mnie, po prostu jak wiem, że w naszym otoczeniu ktoś <laughs> związany z branżą rękodzieła robi coś fajnego i jakaś tak, taka, nie wiem, biznesowa intuicja mówi mi, że warto eksperymentować, bo to jest osoba, z którą można po prostu wymyślać nowe sposoby na prowadzenie tego biznesu w jeszcze bardziej kreatywny sposób. No to oczywiście, jak się możecie spodziewać, Marta od razu została zaciągnięta do zespołu oplotkowego. Nie miała w ogóle możliwości powiedzenia nie, tak zagadałam i tak, <laughs> tak naciskałam, że Marta już teraz jest u nas na pokładzie. Ale do czego zmierzam? Że mnie też bardzo, Marta, wiele nauczyłaś z punktu widzenia osoby, która deleguje, bo to ty mi pokazałaś, jak bardzo warto się pochylić nad takim punktem, gdzie bardzo jasno określamy, czego oczekujemy, jak to ma być zrobione, gdzie jest to pole na takie dawanie tobie wolnej ręki, żebyś to ty wymyślała te procedury i, i żebyśmy gdzieś budowały samolot w trakcie lotu, jak ja to lubię mówić. Czyli wymyślały, jak to ma wyglądać przez pryzmat tego, jak ty funkcjonujesz, jak ja funkcjonuję. I podejrzewam, że uśmiechnęłyby tu się wszystkie osoby od tych mądrych testów osobowościowych, gallupów i tak dalej, ale ja mam dzikie poczucie, że pomimo, że jakby byłaś na pokładzie chwilę po tym, jak myśmy gdzieś tam przechodziły ten proces gallupowy, to mam wrażenie, że mamy na pewno jakieś talenty, które się wzajemnie uzupełniają, bo rzeczywiście jest to poczucie też po mojej stronie, że to, co mi przychodzi z wielką trudnością, to włożenie siebie czasem w, po prostu w ramy, w jakąś strukturę, też wyznaczenie sobie takich ram czasowych, kiedy coś muszę zrobić, powiedzieć i, i dopiąć. U ciebie wychodzi świetnie. Ciekawa jestem, czy to wynika jakoś z twojego doświadczenia zawodowego, czy to po prostu jest tak, że lubisz robić takie rzeczy i po prostu szukasz tego typu pracy.
Wiesz co, ja myślę, że jedno i drugie, bo jakby zdaję sobie sprawę z tego, jak trudno jest właśnie zrobić to, o czym ty mówiłaś, czyli włożyć kreatywną duszę w ramę. To jest bardzo trudne i jeżeli nie mamy w sobie e, chyba takiego samozaparcia wielkiego, no to jest to właściwie nie do zrobienia. A z drugiej strony No jak masz kogoś, kto może się tym zająć i jeszcze tak jak mnie, no ja to lubię robić po prostu, tak?
Tak.
Lubię organizować, zawsze się tym zajmowałam i gdzieś dobrze mi to wychodziło, to dla mnie to nie jest problem, mimo że sama też jestem taką kreatywną duszą, no i czasami też muszę jej dać gdzieś ulecieć. <laughs>
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Świetnie, że o tym mówisz. Nie chcę Cię męczyć za długo, bo też już sobie obiecuję, że to moje rozgadywanie po prostu muszę nad tym zapanować, ale chciałabym naszych słuchaczy zostawić z taką jedną myślą. Co zrobić tak krok po kroku, jeżeli właśnie czujemy, że chcemy delegować, no bo zakładamy, że ten moment to jest takie trochę, że nigdy to nie przychodzi, nigdy nie jest odpowiedni moment, bo albo nie ma pieniędzy, albo nie wiem, jak tą osobę znaleźć i tak dalej, no ale powiedzmy, że już czujemy, że doskwierają nam te posty na Instagramie i na Facebooku. Jak to praktycznie zrobić, żeby zacząć taką współpracę z wirtualną asystentką, no i nie spanikować na dzień dobry, że o kurczę, no nie stać mnie i wracam do punktu wyjścia.
Na początku określić, co lubię robić w mojej działalności i czego nie lubię robić i nie chcę robić po prostu. Bo wtedy, kiedy jakby przyjdą te pieniądze, czy to zdecydowanie na podjęcie współpracy, to już będziemy jasno wiedzieć, które zadania chcemy delegować, a to jest chyba najtrudniejsze na początku, żeby zdecydować co i czy to w ogóle jest dla mnie.
Mhm.
Także na początek właśnie myślę, że byłoby to określenie tego, co lubię robić, czego nie lubię i co chcę oddać innym, a potem umówienie się na bezpłatną konsultację z wirtualną asystentką, która krok po kroku opowie, jak ta współpraca przebiega, która przeprowadzi dokładny wywiad właśnie z badania tych wszystkich potrzeb i zadań i też może podpowie coś więcej, co można delegować, żeby odzyskać jeszcze więcej czasu dla, dla swojego klienta.
Dokładnie. Marta, to lepszej rady nie, da, nie mam. Ja myślę, że zostawimy nas, naszych słuchaczy z namiarami na Ciebie. Koniecznie daj znać, gdzie można Cię znaleźć, a ja ze swojej strony straszliwie Ci dziękuję, bo myślę, że to są krótkie, ale bardzo praktyczne rzeczy, które też pozwolą przełamać ten strach przed, przed wirtualną asystą, bo to tak brzmi teraz modnie i nowocześnie, a to nic innego jak po prostu wsparcie po to, żeby móc zająć się tym meritum swojego biznesu rękodzielniczego.
To prawda, najważniejsze to nie bać się i po prostu zaufać.
Marta, to gdzie znajdziemy Cię w sieci? Oczywiście to podlinkujemy, ale koniecznie daj znać. Szukajcie Marty, na pewno będzie mogła Wam pomóc.
Zapraszam Was na mojego Facebooka. Jako wirtualna asystentka prowadzę profil Flow Assist Wirtualna Asystentka i tam znajdziecie na mnie namiary, mojego maila, numer telefonu. Można się też ze mną umówić na bezpłatną konsultację, do czego serdecznie zapraszam.
Świetnie, Marta. Wielkie dzięki za dzisiaj. Wierzę, że naprawdę pomagamy tym osobom, które długo, długo się zastanawiają, czy powinny spróbować. Wierzę, że ta rozmowa pomoże im podjąć ten krok.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, Agnieszka.
A, przecież dzisiaj czwartego stycznia. No tak, kiedy tego słuchasz, to jeszcze załapiesz się na bezpłatne masterclassy mojej mentorki biznesowej, Sigrun. Dosłownie ostatnie dwa dni, bo tylko do piątego. Dlatego zapraszam Cię, znajdziesz wszystkie linki tutaj w przypisach. Jeżeli tego słuchasz właśnie dzisiaj w dzień premiery, to jeszcze zdążysz odsłuchać dwanaście bardzo wartościowych szkoleń. Oczywiście po angielsku, bo Sigrun w takim języku właśnie uczy, ale myślę, że spokojnie sobie poradzisz nawet z dosyć podstawową znajomością tego języka. Często o niej wspominam w moich podcastach, a teraz jest świetna okazja, żeby skorzystać ze szkoleń, które na co dzień dostępne są tylko w płatnym programie, tym Online M B A, o którym też już często Ci w moich odcinkach opowiadałam. Sigrun co roku udostępnia je w takim okresie świątecznym, więc tym bardziej dzielę się z Tobą tą informacją. Biegnij szybko, zapisuj się, jeszcze dwa dni możesz spokojnie skorzystać z tych materiałów totalnie bezpłatnie. Z tego co wiem, możesz sobie później wykupić dostęp na cały rok, jeżeli stwierdzisz, że mogą Ci się te treści przydać, ale oczywiście teraz masz do nich dostęp totalnie za free, więc korzystaj póki możesz. Serdecznie Cię pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. A, no tak, chwila, chwila. Zanim skończysz słuchać, mam do Ciebie ogromną prośbę. Wiem, że Twój komentarz, Twoja opinia i Twoje dobre słowo, podanie tego podcastu dalej dla osoby, której może się przydać, jest przecenne. Więc jeżeli możesz poświęcić dosłownie minutę na to, żeby podzielić się informacją z jedną osobą, której ta treść może być przydatna, bardzo serdecznie Cię o to proszę. Jeżeli masz ochotę skontaktować się ze mną, pisz agnieszka małpa oplotki kropka p l. A jeżeli masz dosłownie ułamek chwili, podziel się tą informacją i puść ją dalej w świat. Wierzę, że dobro zawsze wraca. Warto się z nim dzielić.